Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog z kilku najbliższych dni. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i cóż, zaczynajmy, żeby nie przedłużać. Jest niedziela, około godziny 18, z tego co się orientuję. Ja dzisiaj ogólnie skończyłam czytać drugą książkę Mamy Ginekolog, czyli Nicole Sochacki-Wójcicka. Podtrzymując mi opinię z pierwszego tomu, że to są książki raczej dla osób, które po prostu oglądają Mamę Ginekolog, słuchają jej, chociaż moja przyjaciółka powiedziała, nie zgodziła się z tym, ona też czytała te książki, powiedziała, że dla niej to było dobre oderwanie się od codzienności, mimo tego, że właśnie nie obserwuje Mamy Ginekolog, ale bardzo przyjemnie się jej czytało, tak żeby właśnie oderwać się i zobaczyć, że no w sumie takie historie trochę książkowe też się dzieją w rzeczywistości. Więc to jest moja opinia, a opinia mojej przyjaciółki jest całkiem inna. I tak, czytam teraz sobie Loveless Alice Oseman, w sumie tak trochę podczytuję, zaczęłam teraz podczytywać. Dalej słucham w audiobooku Gujcia. Myślę, że <laughs> zastanawiam się, czy sobie nie ułożyć puzli, po prostu nie posłuchać Gujcia, ale jak na razie chyba nie mam ochoty na puzzle. Zastanawiałam się też, czy nie oglądać sobie Harry'ego Pottera, albo czy nie zrobić sobie rereadu całego Harry'ego Pottera od początku, bo jakoś tak dzisiaj, jak czytałam gdzieś tam informację, że 25-lecie Harry'ego Pottera dzisiaj, chyba książka jej wersji wyjścia urodziny Harry'ego Pottera, jakoś tak zachciało mi się po prostu, ale jeszcze się zastanawiam, teraz właśnie będę czytać i myślę, jaką książkę będę rozpoczynała kolejną, właśnie nie wiem, czy jakąś faktu, czy jakąś obyczajówkę, czy jakąś fantastykę. Nie mam zielonego pojęcia, jeszcze najbardziej mnie ciągnie do jak to się nazywa? Wiśniewski. I to jest coś o internecie. Potem Wam pokażę, którą książkę mi chodzi, bo mam ją tam na półce, po prostu wiem gdzie, ale zapomniałam teraz, jak się nazywa. Życie. Więc jak taki vlog już bardziej wakacyjny, bardziej książkowy się podoba, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej. A ja lecę czytać. Hejo, hej, ja Was witam z Bielska, jestem dzisiaj w Bielsku, jest poniedziałek, 9 rano. Przyjechałam zawieźć siostrę do dentysty, ja mam za tydzień wizytę, ona ma dzisiaj i właśnie jestem takim trochę szoferem, że tak powiem. Okej, i ja teraz lecę czytać książkę gdzieś do cienia, gdzieś do wiaterku, bo widzę, że lekko wieje, więc będzie super. Czytam teraz książkę pani Alice Oseman, Loveless. Jest to historia o dziewczynie, która odkrywa swoją tożsamość seksualną. Właśnie tak się waha między aseksualnością a romantycznością, też dopiero co poznaje te słowa, poznaje w ogóle wyjaśnienia tych słów i też przy okazji odkrywa siebie. Jest na pierwszym roku studiów w Durham, to jest Anglia, i też właśnie tam jest ze swoimi przyjaciółmi, są w trójkę i też przy okazji poznaje innych znajomych. Dziewczyna jest dość skryta, dość zamknięta w sobie.
I właśnie tak odkrywa siebie i próbuje, wiecie, po prostu rozpocząć nowe życie w nowym miejscu. Mi książkę się przyjemnie czyta, myślę, że Wam też się będzie przyjemnie czytało. No i cóż, ja zmykam, bo jestem tak mniej więcej za połową, więc lecę czytać. Robię dzisiaj na kolację mi siostrze taką zapiekaną granolę, płatki owsiane z owocami, z nektarynką, bananami i z malinami z naszego ogródka. Mam nadzieję, że będzie dobre. Tak sobie wymyśliłam i zobaczymy, co z tego będzie. A ja to czekam, aż to się troszkę podgrzeje i aż siostra skończy robić swoje rzeczy i będziemy jeść. Hej, hejo, jest już wtorek, godzina około godziny chyba 10, 10:20, jakoś tak mniej więcej. Ja przed chwilą byłam w paczkomacie, odebrałam książkę, którą zamówiłam jakiś czas temu z Empiku. No i cóż, myślę, że na początek Wam opowiem kilka słów o książce, którą skończyłam czytać wczoraj i którą rozpoczęłam czytać. No to może na początek skończyłam czytać Loveless pani Alice Oseman. Jest to historia o aseksualności, a romantyczności. Poznajemy, co to tak właściwie jest razem z Georgią, główną bohaterką, która odkrywa właśnie swoją seksualność podczas jej pierwszego roku bycia na studiach. Książka mi się podobała, jest bardzo fajnie stworzona, bardzo fajnie wykreowana, jest przyjemna fabuła i też pokazuje tak krok po kroku, jak osoby odkrywają swoją seksualność i jak z niektórymi rzeczami się nie chcą tego przyjąć do siebie, a jak niektóre już potem krok powoli przyjmują. Myślę, że ta książka jest ważna, żebyśmy właśnie ją przeczytali i też żebyśmy spróbowali zrozumieć właśnie osoby o odmiennych seksualności niż nasza, więc ja Wam ją polecam. I jak ktoś też tak dodatkowo lubi historię na uniwersytecie, młodzi ludzie, fabuła, Szekspir, sztuka, no to myślę, że <laughs> się Wam powinna spodobać. Tu też jest dość takich kilka specyficznych rzeczy właśnie dla Anglii, bo to książka została w Anglii.
Więc no cóż, ja polecam, czytajcie, myślę, że Wam się spodoba. Rozpoczęłam też wczoraj czytać trzeci tom Kronik Berolskich. Ja je czytałam rok temu, bardzo mi się spodobał pierwszy i drugi tom już troszkę mniej i <laughs> trzeci rozpoczęłam i jakoś wtedy nie poczułam tego vibe'u, więc przestałam. A teraz rozpoczęłam trzeci tom Wiedźma Naczelna. Muszę powiedzieć, że jest ok, ale nie jest super. Ja czekam, aż będzie Len, jeden z dwóch głównych bohaterów, na razie jest wredna. Książka jak na razie jest w porządku, nie jest jakaś taka wow, to nie jest to, co było w pierwszym tomie, ale dobrze mi się czyta, więc chcę ją skończyć. Jestem jak na razie na stronie 123, a całość ma prawie 500, więc dzisiaj będę czytać. No i cóż, myślę, że jak na razie otworzymy sobie tutaj książkę, może paczkę. Może co do to jeszcze książki Wiedźmy Naczelna, to jakoś tak w pierwszych tych tomach ten komiks słowny, komiks sytuacyjny był taki naturalny, miałam wrażenie. A teraz już to nie jest takie wow, takie fajne, jak było na początku. Jest dobre, ale jednak już stracił się ten polot. Dobra, a teraz już Wam pokazuję moją paczkę i jakie mam w niej książki. Pierwszą książką to mam Reminders of Him i to jest cząstki siebie, którą znam. Cząstki ciebie, które znam, Colleen Hoover. Jest to jej teraz najnowsza książka. Nie wiem o czym, wzięłam, kupiłam, mam nadzieję, że będzie dobra, że mi się spodoba. No i cóż, będę czytać na pewno w najbliższym czasie. Nie jest jakaś gruba, więc pewnie szybko ją przeczytam. Drugą książką to są Historia makaronu w 10 daniach, od tortellini do carbonary, kulinarna podróż przez wieki. Jestem jej bardzo ciekawa, bo ja ogólnie bardzo lubię Włochy, ale właśnie jakoś tak nigdy nie miałam możliwości czytać reportaży o Włoszech. I właśnie to będzie taka jednak pierwsza z książek, może nie do końca reportaż, ale właśnie coś w tym stylu o makaronach, bo ja uwielbiam makarony, więc będziemy czytać. Później kupiłam książkę, na którą nie mogłam się doczekać, po prostu jak przeczytałam pierwszy tom Krew i Popiół w styczniu chyba, to ja już nie mogłam doczekać drugiej części i wiedziałam, że będzie w czerwcu, więc kupiłam od razu jak tylko się dało Królestwo Ciała i Ognia Jennifer Armentrout. I jakoś ja tej autorki za bardzo nie lubię, ale ten cykl uwielbiam, <laughs> więc za chwilę lecę czytać. Chciałabym czytać już teraz, ale wiem, że pierwsze chcę skończyć Olgę Gromyko, a dopiero potem rozpocząć tę fantastykę, bo wiem, że się zatracę i po prostu nie będę widziała niczego innego poza tą książką. I czwartą książką to jest Borderline, czyli Jedną nogą nad przepaścią, Monika Kotlarek. Jakiś czas temu chciałam ją przeczytać i teraz stwierdziłam, jak robię zamówienie, to już kupię. O, widzę, że nie jest jakaś taka... Nie jest obszerna, zobaczymy, jak mi się będzie czytało, czy przyjemnie, czy nie. No i cóż, to są wszystkie książki przyjemnie czy nie o Borderline. Po prostu to zabrzmiało kiepsko, ale po prostu ile ta książka mi pomoże i zrozumieć osoby ze spektrum właśnie Borderline. No, może w ten sposób. Dobra, a ja już teraz zmykam czytać książki i mam nadzieję, że taki część się Wam podobała. No i cóż, ja lecę czytać. Do zobaczenia później.
Dzisiaj na obiad robię lasagne. Tutaj mam sos beszamelowy już zrobiony z gałką muszkatołową, a tutaj mam sos boloński, też już powoli się kończy. Troszkę musiałam go zmodyfikować, bo nie miałam wszystkich składników. No ale cóż, tutaj już powoli będę układała. Mam takie makaron właśnie, nie wiem czego czasem nie mam jeszcze z Włoch kupionego, nie jestem pewna, ale <laughs> dzisiaj będzie używany i też dużym plusem jest to, że on właśnie jest bez gotowania, bo czasem jak musiałyśmy gotować siostrą wcześniej makaron, to po prostu było użeranie się. A tutaj jeszcze robię domową konfiturę z czerwonej porzeczki, bo musiałam ją zerwać i właśnie tak troszkę będzie domowej konfiturki. No i cóż, ja lecę już robić dalej. Za chwilę będę robiła ciasto ucierane, czyli tutaj akurat mam mieszankę różnych tłuszczy, bo nie miałam margaryny. Tam gdzie też właśnie ogólnie margaryna, cukier, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, mąka, a tutaj mam różne owoce na górę, między innymi agrest żółty, czerwony, porzeczka czarna i malinki i też czereśnie, kilka czereśni z drzewa zerwałam, taka będzie mieszanka owocowa. No i cóż, lecę piec. Hej, hejo, mam Iwona. Hej, hejo, jest już czwartek około godziny 17:18. Ja do Was się wczoraj w ogóle nie odzywałam, bo ja jakoś jak taki mam fazę na czytanie, to mam mniejszą ochotę na mówienie do Was. <laughs> Tak to jest i tyle. Ja wczoraj skończyłam słuchać w audiobooku jedną książkę, Gujcio. Jest to historia, która Pod taką przykrywką dużej dawki radości, beztroski opowiada o bardzo ważnym temacie, o próbie radzenia sobie ze stratą, o czasie żałoby, o tym, że każdy inaczej go przechodzi. Mamy właśnie Patryka, wujka, który przez wakacje opiekuje się bratanicą i bratankiem, ponieważ stracili matkę, a ich ojciec był uzależniony od lekarstw i zdecydował się sam na to, że pójdzie na odwyk i właśnie poprosił swojego brata, żeby zaopiekował się dzieciakami. I historia jest bardzo fajnie poprowadzona, mi się bardzo dobrze nią słuchało. Była właśnie pełna takiej radości i też takiego świata dziecięcego, razem z tym światem już dorosłym i było pokazane, jak właśnie Patryk sobie wcześniej próbował radzić ze stratą swojego partnera, a i teraz jak ze stratą swojej przyjaciółki i matki właśnie jego bratanków. I też widzimy, jak dzieciaki sobie próbują radzić ze stratą. Ogólnie książka jest świetna, ja Wam ją bardzo polecam. Myślę, że na wakacje jest dobra, bo też ma taki klimat Palm Springs i ogólnie LA, więc no cóż, bardzo dobrze się ją słucha. Ja Wam ją bardzo, to bardzo polecam. Drugą książkę, którą wczoraj skończyłam wczoraj wieczorem, to jest trzeci tom Kronik Berolskich, czyli Wiedźma Naczelna Olgi Gromyko. Jest to kolejny tom przygód Wolchy Wrednej i muszę powiedzieć, że ten tom jakoś tak, tak jak pierwszy był świetny, drugi był trochę gorszy, to mam wrażenie, że ten też był taki słabszy. Co prawda jest dalej komiks, jest dalej dużo humoru, ale to już nie jest to, co było na początku, to już nie jest to, co mnie w pierwszym tomie zachwyciło, dzięki czemu po prostu chciałam sięgać po tą serię dalej i dalej. A jak na razie po czwarty tom nie chcę sięgać teraz, za kilka tygodni chcę sięgnąć jeszcze przez te wakacje, ale no cóż, tutaj już brakowało mi tego też w sumie, może dlatego, że ja bardzo lubię duet Wolchy i Lena, a tutaj ten duet dopiero był pod koniec, może dlatego. I właśnie mi się najbardziej podobała końcówka książki, może, nie wiem, tak mi się wydaje. Więc ten tom był w porządku, ale ja <laughs> oczekiwałam czegoś jeszcze lepszego, więc no cóż, skończyłam trzeci tom, będę powoli kończyć całą serię. Cała seria ma 6 tomów, mam wszystkie na półce, ale właśnie tak powoli, krok po kroku zmierzam do końca. Wydaje mi się, że na przykład z tej serii byłby fajny serial albo film, ewentualnie gra, że to po prostu byłoby super, a jakby z tego stworzyć właśnie, myślę, że w sumie serial byłby dobry, bo tu się dużo dzieje, dla filmu to mogłoby być troszkę za dużo. A więc myślę, że to by miało duże, mogłoby mieć dużą falę, <laughs> duże grono odbiorców po prostu i tyle. No i cóż, rozpoczęłam wczoraj czytać książkę, której ja się bardzo cieszę, bo po prostu czekałam na nią od stycznia, jak skończyłam pierwszy tom, czyli Królestwo Ciała i Ognia Jennifer Armentrout.
Jestem na stronie 230 i nie mogę się oderwać, po prostu czytam, czytam i nie mogę przestać czytać, jest świetna. Ja po prostu wiem, że ja po prostu uwielbiam już w tej chwili. Wczoraj miałam tylko przeczytać jeden rozdział, a skończyło się na 3 albo 4 <laughs> i na tym, że poszłam później spać o 3 godziny niż zamierzałam. No cóż, czytam, nie mogę się oderwać. I też nie wiem w sumie, jak wam powiedzieć, żeby nie zaspoilerować. Jest to kolejny tom przygód Poppy, czyli panny, która była wybrana przez bogów, tak było w pierwszym tomie. A nie chcę wam też zdradzać, bo przez to, że zdradzę wam, co się dzieje tutaj, to ja wam też zdradzę, co było w pierwszym tomie, ale po prostu jest to tak fajnie pociągnięta i akcja też po prostu się tak toczy ciągiem, nie ma, że są jakieś długie przerwy. Jest dużo rozmów, jest dużo dialogów, jest dużo też takich właśnie śmiesznych sytuacji, jest dużo przekłócań się, stawiania na swoim, dużo ucieczek, dużo tajemnic nadal, które są pokonywane. No cóż, ja nie mogę się oderwać, więc lecę czytać dalej. Myślę, że wielu osobom się spodoba ta książka i po prostu jestem zachwycona. I też ogólnie te okładki są bardzo ładne i w ogóle mam ochotę sięgnąć po pierwszy tom ponownie, przeczytać go w całości. Ale wiem, że jak skończę ten tom, to mam ochotę sięgnąć już po trzeci tom, już też moja przyjaciółka w ogóle skończyła ten drugi tom czytać i mówi, że no czytaj, czytaj, bo się nie mogę doczekać, jakie w ogóle są twoje opinie i jak tam, co uważasz. No cóż, na razie uważam, że jest świetna i właśnie nie mogę się oderwać i nie wiem, co będzie dalej po prostu. Ten świat jest tak fajnie stworzony i w ogóle tak się to dobrze czyta. Też może dlatego, że lubię wątki romansu w książkach i tutaj właśnie też jest duży wątek romansu i po prostu jest to, co ja lubię, to, co ja lubię w książkach. Dobra. To tyle o książkach. Myślę, że już skończę dzisiaj tego vloga, że chyba tyle. Prawdopodobnie skończę jutro czytać Królestwo Ciała i Ognia, ale to już będzie chyba w kolejnym vlogu, bo jutro jadę do Krakowa i właśnie chciałabym zrobić osobny vlog z Krakowa. Chociaż nie wiem, co tam będę robić, <laughs> bo będę raczej jako szofer, ale no to już taki mam plan. Więc jak taki vlog Wam się podobał, ponownie z czytania książek, to łapka do góry i zapraszam, stańcie ze mną na dłużej. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku. Bye, bye.